Czy jest jakaś singielka? To weź, możesz wstać na chwilę? I ty wstań na chwilę, proszę. Weź, spójrz na niego, co z nim jest nie tak? Chcesz tu obok niego sobie usiąść? Weźmiemy wolne krzesło, przestawimy. Chwila, moment, może coś z tego będzie. Poszłam sobie na stand-up, wróciłam z chłopem. A pani dlaczego jest singielką? Co z panią jest nie tak? Słucham? Sama pani nie wie? No to pasujecie do siebie idealnie. Przychodzą do ciebie dupki wieczorem? On mówi, no czasem przychodzą. Wychodzą rano? On mówi, wychodzą rano. Ja mówię, no to kurwa chodzi, masz cały dzień, żeby posprzątać, stary. Jakby... No tak, ale chciałem kogoś na stałe, żeby coś tam mieszkanie żyło. Ja mówię, to wpadnij do mnie, ja mam żonę, dwójkę dzieci, kurwa, mam tyle życia, chętnie ci troszeczkę oddam. Z kobietą się trzeba starać, z psem nie bardzo. Powiem wam tak, no żeby zrobić wrażenie na psie, wystarczy w pewnym momencie wyciągnąć z kieszeni parówkę. Kurwa, jesteś, wow, najlepszy panciur. Kurwa. Drogie panie, jak byście zareagowały, gdyby w trakcie randki pana, a zobacz na to, kurwa. Bo, a pani tylko, Boże, widziałam to w internecie. Coś strasznego.